Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa niezwykle gorąco, jak i serdecznie w kolejnym odcinku z Pogromców Mitów GTA 4. Ja jestem Hubson, no i z uwagi na to, że dzisiaj rano osiągnąłem setkę, w sensie nie samochodem, tylko na wadze, co oczywiście skutecznie wyklucza mój potencjalny występ w Formule 1, to zapraszam Was na mój kanał o Formule 1, gdzie jeżdżę w Formule 1, ale na symulatorze. Dlaczego Wam ten kanał w ogóle polecam? No bo kanał ma mnóstwo dobrych recenzji, zarówno w formie wideo,
Babciu, to jest zajebiste!
jak i w formie tekstowej. Kanał Hubsonito F1 jest super, moja żona go uwielbia. Chyba nie muszę wspominać, że opinie oczywiście nie zostały spreparowane i że są 100% legitne. A właśnie, i poza tym jeszcze suchar dnia. Dlaczego Chińczycy są żółci? Otóż ponieważ podobno sikają pod wiatr. Także jeżeli ktoś czuje się Azjatą, ale urodził się jako człowiek rasy innej, no to teraz wie, co robić. Zapraszam na reklamę i dobrej zabawy. Zamiast kupić bochen chleba, weź ze zniżką grę w Eneba. Hell yeah! Jeżeli planujecie jakieś gamingowo, giftowo, subskrypcyjne zakupy, to wbijcie sobie na serwis eneba.com. Linki macie w opisie. Hubson, co do ciekawostki o parku, to sprawdź, czy osoby ćwiczące w tym parku znikną po zmroku, czy się oddalą po prostu. Oczywiście stój i obserwuj je cały czas. No i sugestia numer 1, proszę Państwa, naprawdę szykuje się dla mnie wybitnie ekscytująco. Nie ma to jak sobie iść po parku, trochę się pogapić na ludzi. Ale chociaż pocieszające jest to, że ta sugestia może przynieść naprawdę, naprawdę ciekawe rezultaty, ponieważ może na przykład okazać się, że dzięki temu, że będziemy się na tych ludzi gapić, to oni cały czas będą tam ćwiczyć tą jogę czy tam tai chi, nawet w nocy. No a przecież udało nam się ustalić w tamtym odcinku, że w nocy park, który znajduje się w centrum Algonquin, no prawie w centrum, on całkowicie zmienia swoje oblicze. Nie ma wtedy spacerujących normalnych ludzi, tylko ci ludzie to są jacyś wariaci, jacyś złodzieje, kryminaliści. Nie ma żadnych ćwiczących sobie na trawce ludzi, tylko bardziej są jacyś pijacy i bezdomni. No i proszę bardzo, mamy grupkę ludzi, o którą nam chodzi, także ja pozwolę sobie elegancko włączyć trainer, przyspieszyć w nim upływanie czasu 4 razy, bo to jest chyba maksymalny wymiar. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. W ogóle nie wiem, czemu tam ta kobieta się mnie wystraszyła. Dziwne trochę to było. To co? Stoję i obserwuję, nie ma wyjścia. No, zbliża się godzinka 20, a te panie tu ćwiczą i one chyba nie zamierzają się w swoich ćwiczeniach ani troszkę poddawać. W ogóle tak jakby wygląda to na to, jakby te animacje się totalnie zawiesiły, bo nie tylko one cały czas ćwiczą, ale zobaczcie na tego chłopka tam w tle. On cały czas grabi liście pod tym drzewkiem i też nie wydaje się, jakby miał zamiar udać się na przerwę. Nawet zobaczcie teraz, mamy godzinę już 22:12, bo trochę jeszcze poczekałem i cały czas te osoby Że jakby utknęły totalnie w tych animacjach. A jeszcze troszkę się oddalmy od tego miejsca, w którym byli tamci ćwiczący. Wrócimy sobie teraz do niego i zobaczymy, czy oni będą, czy jednak teraz już znikną. No wydaje mi się, że raczej powinni zniknąć. Ej, to chyba ta kurtyzana, którą wcześniej widziałem. Tak, no jak widzicie na ekranie wystarczyło, że troszkę od tego miejsca się oddalimy, no i ta grupka tych ćwiczących pedów zniknie. Także co? Sugestia mi się wydaje, że potwierdzona, biorąc pod uwagę, że spodziewaliśmy się tutaj, wiecie, otrzymać coś nieoczywistego. Dziękuję za podesłanie. 22, kropka na górze, kropka na dole, 00. Może chodzi o butle z acetylenem, co są w dokach. To znaczy, tak się zastanawiam, o które doki mogło Michałowi chodzić. Czy chodziło tutaj o te doki, czy chodziło o te doki? Mi się wydaje, że mogło chodzić o te doki tutaj. W każdym razie, oczywiście sugestia dotyczy tego, co udało nam się też w poprzednim odcinku odkryć, co było bardzo smutne dla pedów w Liberty City, na których sobie ten mit, znaczy tamten mit testowaliśmy. Mianowicie chodzi oczywiście o to, że tam pojawiła się taka teoria, że rzekomo jak wysadzimy sobie tę taką czerwoną butlę z gazem przy pedzie, no to ten ped rzekomo nie zginie. No i ja pierwotnie w to uwierzyłem. No o tym, że uwierzyłem, świadczy właśnie to, że postanowiłem to przetestować. No i tam niestety okazało się, niestety dla tych pedów, na których to testowałem, że one giną od takiego wybuchu i to na luzie. No i właśnie w nawiązaniu do tamtego mitu Michał napisał sugestię, że może po prostu testowaliśmy sobie to na złych butlach, że chodzi o te takie poduszne butle z acetylenem, aczkolwiek, no, znaczy ja osobiście w to wątpię, aczkolwiek z drugiej strony, no jest to też dla mnie ciekawe, dlatego sobie to postaram się przetestować, tyle że ja tych butli cholera jasna nie widzę. No dobra, jedyne, które udało mi się znaleźć, to są te tutaj, tylko pytanie, czy one wybuchały, czy też nie, zaraz sobie to zobaczymy. Weźmy trochę się oddalmy, żeby nas nie zabiło i weźmy sobie jakąś trochę lepszą giwerkę, niech będzie ta. No właśnie, ta butla z kolei nie wybuchała, kurnia. W przypadku tych butli jest tak, że stricte ta niebieska nie wybucha, tylko te czerwone wybuchają. Zobaczcie, nie? Jak sobie walimy w tą, to jest elegancko, ale jak sobie zaczniemy walić w te czerwone, to one... O, proszę bardzo, zginąłem nawet. To one właśnie wybuchają. No ale tak jeszcze gwoli ścisłości, jak walimy w taką butlę i będą przy tym wybuchu pedy, no to one, proszę ja was, nie mają szans i no sami widzicie, jak to wygląda. Wygląda wręcz tragicznie. Zmierzałem do tego, że butla robi z takimi pedami absolutną masakrę, więc jeżeli macie jakiś pomysł, o jakie dokładnie butle chodziło z tym acetylenem, to dajcie proszę znaka, no nie? I w których dokach dokładnie je możemy znaleźć, bo jak na razie to dokładnie nie wiem co i jak.
Zobacz, czy misję Bang Bang koniecznie musimy przechodzić używając bomb przylepnych, czy może jednak można ją wykonać granatami albo RPG. No to też w sumie jest niegłupie. Wy sobie to ogólnie kiedyś testowaliście? Czy tę misję Bang Bang musimy przechodzić z tymi bombami przylepnymi, które otrzymujemy od Toniego, czy też może jednak nie? No bo w teorii musimy coś tam wysadzić. No a wysadzić w tej grze możemy nie tylko przy pomocy bomby przylepnej, ale możemy także do tego wykorzystać coś takiego jak RPG albo jakieś tam granaty. Albo... nie, chyba w sumie to tyle. Spróbuję sobie też zachować odległość od tego dźwigu, bo chyba tam trzeba było stać w odpowiedniej odległości, żeby potem, po tym jak nałożymy sobie te bomby przylepne, żeby móc doprowadzić do ich detonacji, żeby potem ten dźwig się przewrócił, więc będziemy stać w dalszej odległości. No jak na razie to się w ogóle nic nie dzieje. W ogóle też ciekawa sprawa się wydarzyła w sytuacji, kiedy dodałem sobie do ekwipunku jakieś tam inne bronie i bomby przylepne z niego zniknęły. Mianowicie gra kazała nam dodać do ekwipunku poprzez zakupy u Armando z powrotem te bomby przylepne. Także to gdzieś tam wskazuje na to, że bez bomb przylepnych tej misji nie przejdziemy. No tak, 8 kul wystrzelonych z RPG, a właściwie to pocisków rakiet i dalej dźwig stoi nienaruszony. A zobaczmy jeszcze sobie, no mołotowy to raczej nie, ale granaty zwykłe bym chciał zobaczyć. Uwaga, uwaga, mamy 25 sztuk. No tyle to aż nie będziemy rzucać. Mi się wydaje, że jak wyrzucimy sobie, nie wiem, z 5 takich granatów i dźwig dalej się nie przewróci, no to to będzie jednoznaczne z tym, że raczej w taki sposób tego dźwigu wywalić nie możemy. Właściwie to rozwalić. No tak, kompletnie, kompletnie nic za nic się nie dzieje. No ty, Luis, trochę mocniej dawaj, co? No tak, proszę państwa, no raczej taka opcja odpada. Raczej nie możemy w taki sposób przejść przynajmniej tej pierwszej części misji. Zobaczymy za chwilkę, jak będzie w przypadku metra. Myślę, że z tego daszku będzie całkiem niezły spocik, żeby... Chociaż nie, w sumie wypadałoby trochę chyba podejść bliżej. I w ogóle czemu to metro jeszcze nie jedzie? Czy ja muszę w ten konkretny punkt wejść, czy jak? O, dobra, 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 jest. Weźmy teraz sobie na daszek się z powrotem tepnijmy. No i co? Próbujemy, proszę państwa. Może w przypadku metra będzie troszkę inny efekt. O, udało się! No i to już, słuchajcie, jest odkrycie. Teraz zobaczmy sobie jeszcze nasz ostatni cel w tej misji, czyli samolot, którego to musimy z kolei wysadzić, będąc na lotnisku. Teleportujmy się na miejsce. Dobra, oczywiście chodzi o ten samolot. No i co? Spróbujmy. O, jak złoto, proszę państwa. Czyli w przypadku dźwigu tylko musimy mieć te bomby przylepne, no bo w przypadku samolotu, jak i metra, jak doskonale widzieliśmy, lajtowo starczy nam zwykła wyrzutnia rakiet. Także na szybkości jeszcze testy granatowe i one działają tak samo dobrze jak RPG, czyli no w przypadku dźwigu, tak jak widzieliśmy wcześniej, nic one nie dają, w sensie granatami nie możemy sobie dźwigu rozwalić, ale lajtowo możemy rozwalić zarówno metro, jak i samolot, który startuje z lotniska. Także w sumie takie trochę dziwne, bo gra nie jest ani w tę stronę, ani w tę stronę konsekwentna. Do części zadania musimy mieć bomby przylepne, a do części już nie.
Sprawdź, czy da się podczepić w GTA 4 ciągnik siodłowy do cysterny. No i ta sugestia taka niepozorna, taka niby, że nic szczególnego, a tak naprawdę ma olbrzymi sens, no bo zwróćcie uwagę, że przecież mamy w grze ciągnik siodłowy, chyba tak to się nazywa, czyli Phantom, otóż to. No i poza tym na mapie w różnych miejscach są porozrzucane cysterny, więc no jestem ciekaw, czy to, że takich cystern jeżdżących nie możemy zobaczyć gdzieś tam po ulicach Liberty City, po autostradach, czy to jest przypadek, czy jest to jednak bug. No bo słuchajcie, gdyby tak się okazało, że możemy sobie Fantomka podczepić, a czy w sensie cysternę podczepić pod Fantoma, to to by oznaczało... Oj, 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 co tu się wydarzyło? Zmierzałem do tego, że to by oznaczało, że mamy do czynienia z no, jakimś tam swego rodzaju błędem, nie? Że tego typu pojazdy na ulicach nie jeżdżą. Ej, kurde, to było mega dziwne, bo to jakby mi się udało podczepić tę cysternę pod tego Fantoma, ale teraz nie mogę odjechać. Spróbujmy jeszcze raz, może trochę bardziej delikatnie, za mocno może podjechałem wcześniej. Nie, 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 nie. To jest chyba tak, że ja się mieszczę pod tę cysternę, ale no ona tak naprawdę się nie zaczepia pod Fantoma i nie możemy jej ze sobą zabrać. Ej, zobaczcie nawet tutaj, nie? Tutaj domyślnie jest podstawiony właśnie Fantom i stoją trzy cysterny. No to jakby wszystko wskazuje na to, jakby ta cysterna była możliwa do podpięcia. Może nie wiem, może trzeba jakiś specjalny guzik nacisnąć. Może jest pod to coś zbindowane, chociaż no z drugiej strony, no ja bynajmniej o tym nigdy nie słyszałem. Sprawdźmy sobie jeszcze te trzy cysterny. Właściwie to jedną z nich myślę, że jakby całkowicie wystarczy. Ale zobaczcie, że pod tę w ogóle nie możemy wjechać. Ona jest tak jakby zbyt niska? Nie no, możemy wjechać. Ale te koła pojazdu się w ogóle tak dziwnie zatapiają w asfalt. Także tak trochę to póki co wygląda, jakby to wszystko do tej gry, w sensie i ten ciągnik siodłowy, i te cysterny, jakby to wszystko było wrzucone tutaj dla picu, bo tak naprawdę no nie możemy z tego skorzystać, nie? Zobaczcie, o. Nic się nie podczepia. Więc zmierzam, słuchajcie, tym wszystkim do tego, że sugestia owszem mega fajna, no ale nic ciekawego z niej nie wyszło. W sensie, no jakby wyszło coś ciekawego, ale no nie wyszło to, czego byśmy od tej sugestii oczekiwali, czyli że po prostu no udałoby nam się jakoś ten ciągnik siodłowy, a właściwie to cysternę pod ciągnik siodłowy podpiąć. O to mi chodziło. Jak wpakujesz peda pod wodę wylatującą z hydrantu, to ten wyleci w powietrze jak rakieta. No oczywiście trzeba powiedzieć jasno, że ciekawy to jest i to bardzo, aczkolwiek trochę nie wiem, jak ja mogę takiego peda na tę wodę nasadzić, żeby on tak fajnie naszedł na tę wodę, która wylatuje z hydrantu. No i też wątpliwe jest to, czy rzeczywiście uda nam się taki efekt uzyskać, biorąc pod uwagę to, że...
Ajajajajaj. Biorąc pod uwagę to, że sam Niko też nie wylatuje w powietrze pod wpływem tej wylatującej z dużym ciśnieniem wody z hydrantu. Ej, zaraz, zaraz, a jakbyśmy sobie tak wzięli auto z pasażerem, teraz na przykład wjechali w jakiś hydrant, dajmy na to ten tutaj i za chwilę zawinęli tak, żeby ten pasażer... Kurde, oczywiście nie wjechałem. Tak, żeby ten pasażer wyszedł właśnie na tę wodę? No. Ajajajaj. To znaczy efekt był taki sam jak w przypadku Niko, czyli że ten pet zaczął się tak delikatnie chwiać, ale właśnie on nie wysiadł idealnie na strumień. To jest też ważna rzecz w tym micie, mi się wydaje. No dobra, uwaga, uwaga, próbujemy sobie raz jeszcze. Kurde, znowu to samo, znowu to samo. Znowu ta woda go teraz, no po prostu popchnęła, o, spowodowała, że zaczął się chwiać. Cały czas nie mogę ucelować, tak żeby on idealnie wysiadł na ten strumień wody, który wylatuje po tym, gdy hydrant rozwalimy. No tak, to jest taki dosyć często pojawiający się w tym miejscu bug. Mam w sumie trochę dylemat, czy ten mit potwierdzić, czy obalić, no ale chyba go jednak potwierdzę, ponieważ słuchajcie, da się coś takiego osiągnąć, ale no mi się udało tylko i wyłącznie w przypadku używania trainera. Jak teraz widzicie zresztą, jak sobie spawnujemy bardzo dużo tych pedów bezpośrednio na tę wylatującą z tego hydrantu wodę, znaczy tam z danego hydrantu wodę, no to w końcu zdarza się, że któryś z tych pedów zaczyna bardzo wysoko w górę wylatywać. Tak właśnie trochę jak rakieta. Natomiast w mojej głowie rodzi się pytanie, mianowicie takie, co zrobić, żeby taki efekt uzyskać nie poprzez wykorzystanie trainera, tylko no, że tak to ujmę, tymi legalnymi sposobami. Jeżeli macie jakiś pomysł, dajcie znaka, chętnie to zobaczę. Samolotu Bulgarina możesz pozbyć się inaczej niż domyślnie. Możesz go zniszczyć za pomocą bomby przylepnej albo RPG. No, to byłbym w szoku. To by była całkowita nowość. Ja byłem przekonany tutaj, że w tej misji jest po prostu skrypt, który każe nam wejść do tego samolotu i wysadzić go w określony sposób. Tak, aby te wszystkie cutscenki, wiecie, z Bulgarinem się pozałączały. No zresztą sami wiecie, jak ta misja wygląda, nie? Na początku w ogóle musimy zabić tego całego Timura, no ale to jest mało istotne. Potem to, co ważne, to że udajemy się na lotnisko. No i samolot Bulgarina zaczyna uciekać. My musimy go gonić motocyklem. Na początku postrzelić tego typa, który stoi na wejściu do samolotu, no i potem wejść do tego samolotu, wjeżdżając uprzednio w znacznik. Zmierzam tym wszystkim do tego, że jeżeli taka opcja będzie możliwa do zrealizowania, żeby zabić tego Bulgarina właśnie jakimś tam RPG-iem albo bombą przylepną, żeby ten jego samolot po prostu rozwalić, no to będę w szoku. No w teorii ogólnie powinno to się dać zrobić, ponieważ w misji Bang Bang dosłownie przy pomocy ładunku tego przylepnego wysadzamy taki samolot. No, może trochę inny, ale całkiem podobny, co nie? Na początku spróbujmy ten samolot rozwalić przy pomocy RPG-a. Kurde, żeby tego zdążyć. Wow!
Dobra, próbujemy raz jeszcze, uwaga, uwaga, trochę przenieśmy się dalej, niż ostatnio byliśmy, myślę, że tyle wystarczy. Wysiada Luis i walimy w niego. Oj, chyba nie. Chyba nie, proszę państwa, zobaczcie. Weźmy, słuchajcie sobie, spowolnijmy jeszcze czas w grze, może to mi trochę pomoże. Bo jeszcze przychodzi mi do głowy to, że po prostu musimy wystarczającą ilość rakiet w niego wystrzelić, bo może jedna czy tam dwie to nie była ilość wystarczająca. Także uwaga, próbujemy. No, chyba raczej też nie. No i na końcu oczywiście jeszcze były próby z bombami samoprzylepnymi, no ale one dały dokładnie to samo co RPG, czyli nic. No niestety tę misję możemy wykonać tylko w jeden sposób jak dla mnie, czyli dostać się na pokład samolotu, no i poprowadzić dalej tę misję w taki sposób, jak jest to zapisane w skrypcie. Tyle niestety w temacie. W GTA 4, gdy masz uszkodzony pojazd i zmienisz rozdzielczość gry na mniejszą bądź większą, auto samoczynnie się naprawi, ale bez świateł i szyb. No co, oczywiście pierwsza myśl, no to pic na wodę, fotomontaż, przecież to niemożliwe i w ogóle. No ale potem myślę, kurde, ale w sumie ciekawa rzecz, a jak jeszcze się okaże być prawdziwa, no to już w ogóle będzie to totalny kozak, więc sobie trochę zdemolujemy tę blistę, no i będziemy testować. Oczywiście wypadałoby jej uszkodzić maskę, jakieś tam drzwi i w ogóle, ale też wypadałoby jej wybić szyby i przebić opony, żeby kompleksowo zobaczyć, co ewentualnie zmiana tej rozdzielczości nam naprawi, a czego nam naprawić nie zdoła. Także przebijemy sobie jeszcze szybko, może w sumie wszystkie opony przebijemy, czemu nie? I do tego jeszcze zbijemy wszystkie szyby w tym pojeździe, żeby też wiedzieć co i jak. Dobra, także co? Zmieniamy rozdzielczość, grafika, video mode dajmy sobie no, na jakąkolwiek inną, nie? Niech będzie ta cała 1600 na 900, spacja. Dobra, okej, wszystko się już zmieniło. No i teraz wróćmy do gry i dałem się chyba naciąć w bamboleo. No niestety. No i człowiek się łudził, że może taką fajną rzecz odkryje i co? Ty, a może zaraz, a może trzeba zmienić tak rozdzielczość, żeby wychodził inny format, żeby to nie było 16 na 10, tylko żeby to na przykład była jakaś tam inna rozdziałka, w sensie w innym formacie. O na przykład taka trochę w stylu tych całych starych monitorów. Zobaczmy teraz, czy auto się naprawiło. Nie, no cały czas jest takie same. Takie samo. Niezależnie od, słuchajcie, rozdziałki dalej mamy taki sam efekt. Mianowicie absolutnie ani jedna część tego pojazdu nam się nie naprawia, włącznie z przebitymi oponami. No niestety. I jeszcze teraz podczas montażu tak mi przyszło do głowy to, żeby wbić do gry i spróbować taki pojazd całkowicie wysadzić, bo może właśnie o to chodziło. Natomiast no wysadziłem, zmieniłem rozdzielczość na mniejszą, na większą, na średnią, no i dalej to samo, więc prawdopodobnie to nie działa, a przynajmniej na wersji gry, którą ja posiadam.
Gdy Niko ma zły humor, to trzaska drzwiami, a kiedy ma dobry humor, to zamyka je spokojnie. Ja tutaj uważam, że coś w tym może być i to głównie z uwagi na to, że no wy mi już od naprawdę długiego czasu podsyłacie jakieś takie rzeczy związane właśnie z mimiką Niko, z tym, że może on odczuwać gniew do gracza za to, co gracz każe mu robić i w jakiś sposób nam to okazuje. Dużo mam tego typu rzeczy zapisanych i myślę, że sobie kilka z nich zbadamy na pewno. Tylko teraz pytanie, no bo o ile wiem, jak doprowadzić Niko do gniewu, czyli w sensie pewnie, żeby jakiś tam zdobyć wanted level, żeby ktoś go zaczął bić, o tyle nie wiem, jak doprowadzić Niko do tego, aby miał dobry humor. Czy jakby w tym momencie, kiedy on z tego auta sobie wysiada, to czy on ma dobry humor, czy ma ten humor zły? Tego do końca nie kumam. No teraz tak jakby zamykał te drzwi normalnie całkowicie, nie? W taki normalny sposób. Ani nie tak gently, tak na maksa. Kurde, jak to jest po polsku? Zapomniałem, sorry. W sensie ani nie zamyka ich jakoś z gracją, ani też nie zamyka ich jakoś tam nerwowo. Tak zamyka je i otwiera w normalny sposób, bym powiedział. To, co przychodzi mi do głowy, to to, że Niko może być szczęśliwy wtedy, kiedy na przykład pouprawia sobie no, jakiś tam sport, albo ewentualnie, nie wiem, zje coś dobrego na mieście, nie? To wtedy może mu tam potencjalnie podnieść humor. Także popykam sobie chwilkę w kręgle i zobaczymy, co się stanie po tej aktywności z tym otwieraniem i zamykaniem drzwi w pojeździe. Uuu, strajk, pojawił się uśmiech na twarzy Niko, także no co jak co, ale chyba teraz powinien być szczęśliwy. Może zbyt długo w te kręgle nie pograłem, ale mimo wszystko bym teraz zobaczył, jak to będzie wyglądać. Uwaga, wsiadamy do pojazdu. Nie no, jakby całkowicie, całkowicie dalej w taki sam sposób te drzwi zamyka, ale czekajcie, no może to jest właśnie odzwierciedlenie tego, jak on zamyka i otwiera drzwi w momencie, kiedy jest szczęśliwy, neutralny. Zobaczmy, co się stanie, jak Niko dostanie w mordę i go zacznie gonić policja. Jak wtedy będzie te drzwi zamykać? O, patrzcie, ale teraz trzaska tymi drzwiami. No ej, teraz zupełnie inaczej je zamyka, bez kitu, zobaczcie. Tak wiecie, jaką ma minę złą. Ojej, Niko, jaki ty jesteś wściekły. Ej, rzeczywiście coś w tym jest, ale jajca, no. I takie, że jest takie jakby chciał się wyżyć na tych drzwiach normalnie. Nie, no to mit działa w takim razie. Całkiem spoko widać to na nisko zawieszonym pojeździe. Kiedy Niko jest spokojny, to delikatnie przykuca i te drzwi delikatnie popycha, aby je zamknąć. No a w sytuacji, kiedy jest wściekły, no to od razu widzimy, jak Niko, no może nie z całej siły, no ale w każdym razie mocno tymi drzwiami trzaska. Na dziś to już wszystko, co dla Was przygotowałem. Oczywiście, jak zawsze, bardzo dziękuję za obecność, bardzo dziękuję patronom za wielkie wsparcie. No i trzymam kciuki, że za tydzień też wpadniecie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!